Cześć ciekawscy! Zgodnie z waszym życzeniem opowiemy wam dziś o Tomie Hiddlestonie. Jak wiecie, to uzdolniony aktor znany głównie jako przebiegły i bezwzględny brat Thora Loki. Prywatnie to błyskotliwy, inteligentny i kochający swoją brytyjskość facet. W dodatku, mimo kariery na wielkim ekranie, aktor nie porzucił sceny teatralnej i zapewnia, że nigdy nie porzuci. A wiedzieliście, że najczęściej grywa rolę w produkcjach kostiumowych, gdyż uznano, że doskonale prezentuje się w strojach historycznych? Czy dzięki swojej popularności ma szansę na zdobycie roli Bonda? Co ciekawscy wiecie o Tomie? Zostańcie z nami, bo niektóre informacje mogą was naprawdę zaskoczyć. Tom Hiddleston urodził się dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w Londynie. Jako młodzieniec nie wiązał swojej przyszłości z aktorstwem, dlatego kształcił się na Oksfordzie i w Eton College. Następnie studiował filologię klasyczną na Uniwersytecie w Cambridge. Jak mówił później w wywiadach, wybrał ten kierunek studiów, ponieważ kocha literaturę i kulturę antyczną. Co więcej, Tom uwielbia czytać autorów starożytnych w oryginale, czyli w języku łacińskim i greckim. W ogóle Hiddleston mówi w kilku językach, w tym jeszcze hiszpańskim, francuskim i włoskim. Hmm, czyż te niecodzienne i dość niezwykłe zainteresowania nie przekonują was o jego wyjątkowości? Do aktorstwa popchnął go ponoć rozwód rodziców, bo jak sam przyznał, przebywanie na scenie pozwalało mu na pozbywanie się złych emocji. I tak, oprócz zgłębiania wiedzy ze starożytnej literatury, zaczął grywać w sztukach teatralnych. Po wystąpieniu w przedstawieniu Tramwaj zwany pożądaniem został dostrzeżony przez agentkę filmową i wkrótce otrzymał swoją pierwszą rolę telewizyjną i zaczął regularnie otrzymywać oferty z branży filmowej. Zachęcony powodzeniem i pochlebnymi opiniami na temat swojego talentu oraz w typowy dla siebie sposób, spragniony wiedzy Hiddleston postanowił zdobyć edukację w zakresie aktorstwa. I tak w dwa tysiące piątym roku uzyskał tytuł magistra sztuki aktorskiej na uczelni Royal Academy of Dramatic Art. Wystąpił w wielu znanych produkcjach jak O północy w Paryżu, Czas wojny czy Głębokie błękitne morze. Jednak międzynarodową popularność i uznanie przyniósł mu Marvel i rola w filmie Thor. Tom, wcielając się w boga Psot, Lokiego, brata tytułowego bohatera, podbił serca widzów. Co ciekawe, początkowo sam starał się o rolę Thora i w tym celu szczupły aktor zwiększył swoją tkankę mięśniową aż o dziesięć kilo, ale uznano, że lepiej w tej postaci wypadnie Chris Hemsworth. Więcej o ich rywalizacji i przyjaźni możecie posłuchać w naszym innym odcinku. Postać Lokiego okazała się punktem zwrotnym w karierze młodego Brytyjczyka. Zagrał on tego bohatera jeszcze kilkakrotnie, zarówno w kolejnych częściach Thora, jak i w kasowej serii Avengers. Sam Tom przyznaje, że Loki go wyzwolił, a dzięki zdobytej sławie częściej występuje w rolach pierwszoplanowych albo głównych. I zdecydowanie większe tłumy przyciąga do teatru, gdzie nadal znajduje czas, by grać. Co ciekawe, pierwszy Thor nawiązywał do dramatów Szekspira, więc doświadczenie Hiddlestona na pewno pomogło mu w budowaniu swojej roli. A co wy sądzicie o talencie Toma? Jakie są wasze ulubione filmy z jego udziałem? Charakterystyczna dla Toma brytyjskość, szyk i elegancja sprawiają, że media interesują się nie tylko jego pracą. Został bowiem uznany za najlepiej ubranego aktora oraz zajmuje jedno z pierwszych miejsc w czołówce plebiscytu Glamour jako najseksowniejszy odtwórca. Tom, którego majątek szacuje się dziś na dwadzieścia milionów dolarów, udziela się także charytatywnie. Jest ambasadorem UNICEF-u i często wyjeżdża Na misję do Afryki, by zwiększyć świadomość o problemach głodu i AIDS dotykających ludzi zamieszkujących te tereny. Jak typowy Brytyjczyk, Hiddleston jest powściągliwy i nie lubi dzielić się życiem prywatnym. Przez wszystkie lata swojej kariery niechętnie zdradzał informacje dotyczące swoich związków, a to sprawia, że dla mediów i fanów jest jeszcze bardziej intrygujący. Więc musimy Was nieco zmartwić, choćbyśmy stawali na głowie, pikantne szczegóły z życia Toma zdobyć jest trudno. Największą sensacją i jego najbardziej medialnym związkiem była relacja z Taylor Swift w dwa tysiące szesnastym roku. Randkowanie z młodziutką gwiazdą muzyki nie mogło skończyć się inaczej. Paparazzi śledzili każdy ich krok przez kilka miesięcy trwania związku. Chociaż wydawało się, że Tom i Taylor tworzą poważną i szczęśliwą relację, dość szybko doszło do rozstania. Powód? Plotek było wiele. Najczęściej powtarzano dwie przyczyny, że aktor po prostu się znudził i młodsza Swift zwyczajnie nie była dla niego, albo że to ona zakończyła związek, aby wywołać sensację i większe zainteresowanie mediów wokół premiery nowej płyty. Która z pogłosek wydaje Wam się bardziej prawdopodobna? Na pewno wiemy tylko tyle, że w wywiadach aktor pytany o relację i przyczyny rozpadu znajomości z piosenkarką, jeśli w ogóle odpowiadał, to zawsze mówił z szacunkiem i uznaniem o byłej partnerce. Wcześniejszym, nieco dłuższym związkiem Toma był trwający od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące jedenastego romans z aktorką Susaną Fielding. Zaś według prasy wszystkie kolejne kobiety, które można było zauważyć u boku przystojnego i czarującego aktora, były tylko przelotnymi znajomościami. Tom widywał się z aktorkami Jessica Chastain, Kat Dennings, a nawet Elizabeth Olsen. Czyżby Hiddleston na poważnie wziął pogłoski o możliwości zagrania Jamesa Bonda? I co myślicie, ciekawscy? Za co lubicie Toma Hiddlestona? A może uważacie, że ludzie szybko o nim zapomną, jeśli przestanie grać Lokiego? Jeśli pominęliśmy któryś z istotnych faktów, dajcie nam znać w komentarzach. I nie zapomnijcie o lajkach i subach, jeśli interesują Was właśnie takie odcinki. Do usłyszenia!